Pokazuje, że wasz protest to nie jest tylko protest o godne wynagrodzenie, jak próbuje nam się tylko pokazać, ale to jest protest o godność nauczyciela, o godność tego zawodu i o to, aby ta nasza oświata była na takim poziomie, żeby wasze dzieci, nasze dzieci miały dobry i równy start nie tylko w naszym kraju, bo jesteśmy w takiej sytuacji, że cała Europa jest w ich zasięgu. Marzenia waszych dzieci, naszych dzieci są takie same jak marzenia dzieci w Niemczech, w Anglii, w Hiszpanii, w Portugalii, we Włoszech. Jedyna różnica, jaka jest między tymi dziećmi, że nasze mogą mieć utrudniony start w dorosłość już w samodzielne życie. I róbmy wszystko, żeby im ten start ułatwić i ich wspomóc. I rolą nauczycieli właśnie jest przygotowanie ich do tej samodzielności, a naszą rolą, tych wszystkich, którzy dzisiaj przyszli wspierać nauczycieli w tym proteście, jest to, żeby ich praca, praca nauczycieli była dobra, skuteczna, żebyśmy wszyscy byli zadowoleni. Także trzymam za was kciuki.
Ja tak chciałem zwrócić uwagę na to, że w jedności jest siła i nauczyciele już tak dużo energii włożyli w ten protest, w tą walkę o godność, o dobre nauczanie, że nie powinni się już wycofywać. Drodzy Państwo, pewnie jak wszyscy tutaj stoimy, to już od samego początku mamy nadzieję, że ten protest szybko się zakończy. Ale widzicie Państwo, że z drugiej strony nie ma takich ruchów. Nie ma takich działań, które spowodowałyby, że obie strony tego sporu usiądą przy stole i będą wspólnie ze sobą rozmawiać. Myślę, że trzeba ze sobą rozmawiać, ale ewidentnie trzeba powiedzieć, że to jest gra na czas, gra na osłabienie i na spowodowanie, że Państwo swoje oczekiwania zmienicie, osłabicie i będziecie i usiądziecie przy tym stole, być może po świętach, w znacznie innej sytuacji, bo presja jest. Presja jest na was z każdej strony, ze strony i rodziców. Macie też, stoicie przed takimi wyborami moralnymi, bo z jednej strony stawiamy dobro dziecka, a z drugiej strony dobro was jako nauczycieli. I to są trudne decyzje. Każdy musi te decyzje podjąć sam. Każdy sam decyduje. Ale jeszcze raz chciałbym podkreślić, musicie być jednością i wytrzymać tą presję do samego końca. Ten protest musi się wreszcie skończyć i to wszyscy na to czekamy i wszyscy na to liczymy. Natomiast jeszcze jedna taka refleksja. Zastanawiałem się nad tym też, czy jest ktoś, czy jest jakiś autorytet, który spowoduje, że te obie strony sporu zasiądą za stołem i będą wspólnie ze sobą rozmawiać. Sami Państwo sobie odpowiedzcie na pytanie, czy jest ktoś taki, kto może przyspieszyć te rozmowy. Czy jest ktoś w państwie, w naszym państwie na tyle odpowiedzialny i na tyle godny zaufania, że mógłby spowodować, że te obie strony, i strona rządowa, i strona nauczycielska, usiądą przy stole i osiągną jakiś kompromis, bo my wszyscy na to czekamy. Wszyscy naprawdę, jak tu jesteśmy, popieramy was, popieramy nauczycieli. Wytrwajcie, wytrwajcie. Dziękuję.
Ja chciałem w imieniu Rady Miejskiej wszystkim nauczycielom powiedzieć, że nie tylko dzisiaj was wspieramy, wspieraliśmy was dużo wcześniej. Jestem przekonany, że wszyscy radni będą was wspierali po dzisiejszym wiecu, jak również w przyszłości. Dla nas, przynajmniej w Brzegu Dolnym, oświata jest bardzo ważna, bez względu na to, czy to jest szkoła podstawowa, czy średnia. Udowodniliśmy to już niejednokrotnie. Jestem przekonany, że w dzisiejszych czasach hejtu, który tak naprawdę nie zostawia po części na was suchej nitki, współczuję wam, bo to jest naprawdę ciężko protestować, wiedząc, że po prostu wiele osób jednak to krytykuje, bo mają utrudnienia i z pracą, ale ja życzę, żebyście jednak wytrzymali. Nie można odpuszczać, trzeba po prostu dążyć, zwłaszcza że obietnice, które zostały rozdane w miliardach dla wielu innych grup, wy zostaliście pominięci, dokładnie tak jak służba zdrowia. Jesteście traktowani podobnie. Od łóżek nie można odejść, od szkoły nie można odejść.
Dlatego was się lekceważy, bo gra się na emocjach. Jestem przekonany, że jeżeli znaleźli 40 miliardów, a wszyscy powinni wiedzieć, skąd je znaleźli, okradną nas za to. 15% podatku przy 230 miliardach łatwo policzyć, jakie to pieniądze wpłyną w tegoroczne rozdawnictwo. I wstyd, że po prostu zabrakło 2 miliardów z tego, co przynajmniej słucham, patrzę, żeby zaspokoić to, co naprawdę chcecie. Na koniec chciałbym wam życzyć, że jeżeli macie pracować dla idei jak marszałek Karczewski, to życzę wam 230 tysięcy rocznie.
Szanowni Państwo, myślę, że zwróciliście swoim protestem uwagę na bardzo ważną rzecz, na problem w ogóle edukacji dzieci i młodzieży. Życzę Wam wytrwałości, podziwiam solidarność zawodową. Myślę, że ten protest się skończy. Myślę, że jednak dojdzie do jakiegoś kompromisu, porozumienia i życzę Wam, żeby to był kompromis, który Was będzie satysfakcjonował.
Proszę Państwa, to już 9. dzień, w którym polscy nauczyciele zdają swój egzamin, a wraz z nimi nauczyciele, którzy uczą nasze dzieci i naszych wnuków. Chcę Wam dzisiaj okazać solidarność, ponieważ tej solidarności zabrakło, solidarności nauczycielskiej, która nie jest solidarna ze strajkującymi nauczycielami. A chcę przede wszystkim podziękować nauczycielom, których spotkałem na swojej drodze edukacyjnej. To im wiele zawdzięczam. Myślę, że każdy z Państwa spotkał na swojej drodze takiego nauczyciela życia, który ukształtował nas na całe nasze dorosłe życie. Im zawdzięczamy to, co dzisiaj robimy, i ten strajk uświadamia mi też rolę, jaką oni odegrali w moim życiu. Szkoła to drugi dom dla naszych dzieci, szkoła to wiedza i kompetencje, szkoła to pomoc i wsparcie dla rodziców. Solidaryzuję się z Państwem, którzy walczycie, podjęliście walkę o godność zawodu nauczycielskiego, o lepszą naszą edukację. Patrząc na twarz pani wicepremier Beaty Szydło, chcę wołać głośno za nią: wam te pieniądze po prostu się należą. Niech moc będzie z wami, zwyciężymy.
Przewodniczący wspomniał o służbie zdrowia i o nas, bo ciągle się czuję nauczycielem, że też traktuje się nas jak służbę. To nie jest służba zdrowia, to jest ochrona zdrowia. My też nie jesteśmy na służbie, nie jesteście Państwo wyrobnikami, którzy muszą pracować za nic. Przypomnijcie sobie, że reforma Handkego, obecna deforma i wszystkie inne, nikt nie słuchał nauczycieli. Nikt nie słuchał, to wyjdzie, to nie wyjdzie, bo my, nauczyciele, znamy się na pracy, co się uda, a czego się nie uda, co można zrobić, a czego nie można zrobić. I niech chcę pocieszyć również rodziców. Nie martwcie się. Szkoły średnie muszą przyjąć uczniów, uczelnie muszą przyjąć studentów. Nieważne, kiedy to się odbędzie, oni po prostu muszą to przyjąć. Skoro jednym podpisem można było zmienić komisje egzaminacyjne, to jednym podpisem można również zmienić terminy przyjęcia na uczelnie i do szkół średnich. Wytrwajcie. Wytrwajcie, proszę. Jestem całym sercem z wami.
Proszę Małgosię Magierską.
Dzień dobry Państwu. Ja w imieniu wszystkich nauczycieli, którzy tutaj zgromadzili się i strajkują, chciałabym Państwa poprosić po prostu o wsparcie i powiem tak. Nie chcę zawieść swojego prywatnego dziecka, które na mnie patrzy, co ja zrobię. Nie chcę zawieść też tych dzieci, które są pod moim wychowawstwem, czyli po prostu czekają, bo ja zostałam ich wychowawczynią po to, żeby między innymi nauczyć ich pewnych najważniejszych wartości. Rodzice powierzają nam swoje dzieci i oczekują, że wesprzemy ich w tej edukacji, że pomożemy przeprowadzić te dzieci i będą miały kręgosłup jako dorośli ludzie. I ja dzisiaj chciałabym powiedzieć, że ja mam ten kręgosłup, bo mnie wychowali fantastyczni nauczyciele i chciałabym też, żeby moje dzieci prywatne i te powierzone przez rodziców w szkole miały w dorosłym życiu kręgosłup. I po prostu, proszę Państwa, jedna z mam powiedziała, że zazdrości swoim córkom takich nauczycieli, jakich jej córki mają w tej chwili w naszej szkole. A ja chcę powiedzieć tak, tutaj są zgromadzeni nauczyciele, których chyba, no po prostu, no ja wam po prostu dziękuję, że jesteście z nami wszyscy razem i liczę na to, że rzeczywiście damy radę i że ten rząd zrozumie, że my nie jesteśmy dla nich, tylko oni są dla nas, bo my, proszę Państwa, płacimy podatki i my, proszę Państwa, pracujemy nie dla idei, tylko pracujemy po coś. I ten strajk jest po to, żeby osiągnąć cel. I my ten cel osiągniemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, dobry wieczór. Zanim zacznę, mam taką prośbę, żeby każdy z Państwa wyciągnął kluczyk. Komplet kluczy. Myślę, że każdy z nas albo większość z Państwa ma go w torebce albo w kieszeni. Zaraz powiem, one się przydadzą, to będzie dość ważne. Natomiast co do samego strajku, już brzęczy, bardzo dobrze. One za chwilę się przydadzą. Natomiast co do samego strajku, mam nadzieję i też myślę, że ten strajk będzie okazją do mówienia nie tylko o tym, co należy się nauczycielom, czyli o godnej płacy, a nie o pracy dla idei, ale też o kondycji polskiej szkoły, o kondycji polskiej edukacji, która jest od lat dewastowana nieustannymi zmianami, bzdurnymi programami nauczania, które muszą zakuwać uczniowie, papierologią i biurokracją, którą są coraz bardziej obarczani nauczyciele, a przede wszystkim dewastacją, którą wprowadza polityka i kolejne nieudolne reformy. To nie są żadne reformy, to jest dewastacja, to jest deforma polskiej oświaty. I mam nadzieję, że ten strajk i wszystko to, co dzieje się dzisiaj w Polsce, a także w Brzegu Dolnym, to będzie taki ostatni dzwonek alarmowy, ostatni dzwonek na ratunek polskiej szkoły. I takim dzwonkiem możemy zadzwonić właśnie teraz. Niech nas usłyszą. Nauczyciele, jesteście kochani, jesteśmy z wami i trzymajcie się mocno.
Szanowni Państwo, czy ktoś chciałby z Państwa zabrać głos?
Nie słychać, bo.